Witam serdecznie, ja jestem Nythyx i zapraszam Cię na film poświęcony grze EVE Online. Dzisiaj zajmiemy się tematem kopania skał. Jest to content, którym można się zająć praktycznie już na samym początku rozgrywki, zaraz po zalogowaniu. Jest dużo łatwiej jeszcze w momencie, kiedy założylibyśmy konto z linka polecającego, którego wklejam praktycznie w każdym materiale, który publikuję, jest on w komentarzu. Po założeniu konta z takiego linka dostajesz 1 milion skill pointów, więc jakby tutaj w tym konkretnym przypadku można sobie nieco pomóc, przyspieszyć trochę skillowanie tego okrętu, w którym w tej chwili siedzę. Bo to jest statek, którym właśnie będziemy kopać skały. Jest to Ventura, tak? Venture, Ventura, jakkolwiek to zwać. Jest to statek, który ma bonusy właśnie do kopania skał. To można sobie przeczytać właśnie w trajcach. Za każdy poziom mining fregaty dostajemy właśnie bonus do ilości wykopanych skał na cykl. Samo kopanie skał jest dosyć rozległym tematem. My dzisiaj skupimy się na tym absolutnie podstawowym, na koncie alfa, czyli takim, który jeszcze nie ma opłaconej subskrypcji. Ten milion skill pointów, który dostajemy, możemy wydać właśnie na kilka skilli, które zwiększą nasze możliwości, jeżeli chodzi o kopanie. Po wpisaniu tych 4 liter mamy dokładnie 3 skille, które musimy zupgrade'ować, jeżeli chodzi właśnie o ten statek. No i tutaj mamy po kolei mining, czyli ogólnie kopanie skał. W momencie, kiedy wbijemy sobie na poziom czwarty, będziemy mogli używać laserów już poziomu T2, tak, do samego kopania. Oczywiście mining frigate, czyli skill, który odpowiada za sam kadłub, w którym siedzimy. Też oczywiście maksymalnie możemy go na koncie alfa wrzucić na czwórkę. I mining upgrades. Jest to skill, który odpowiada za moduł, który wkładamy na tak zwany low slot. Za chwilę go pokażę. To jest moduł, który nam zwiększa też właśnie ilość wydobytych materiałów na pasku asteroid. Jeżeli już mamy te trzy skille wrzucone, tak naprawdę wbicie ich na poziom czwarty będzie nas kosztować jakieś 300 tysięcy skill pointów, które właśnie ubędzie nam z tego 1 miliona. To sobie można zostawić na później, na jakiś inny temat. Możemy zabrać się za fitowanie samego okrętu. Gdzie znaleźć fit na ten statek? W poprzednich materiałach pokazywałem, w jaki sposób wyszukiwać fity. Wystarczy wejść właśnie w fitting, następnie klucz francuski, a tutaj wpisać te cztery litery, początek nazwy tego naszego okrętu, czyli venturki, i mamy do dyspozycji cztery fity. Ja wybrałem ten drugi, który tutaj ma już troszeczkę też obrony, tak naprawdę też mamy jakiś napęd, który jest przydatny, można szybciej do samych skałek podlatywać i on w podstawie ma te moduły na poziomie tak zwanym T1. Po wbiciu skilli na czwarty poziom, jak już pokazywałem, możemy sobie zupgrade'ować te moduły i tak też właśnie zrobiłem. Wrzuciłem tutaj miner T2 i mining laser upgrades też właśnie na poziomie T2. Statek kosztuje wtedy no nieco ponad 4 miliony. Ale robiąc jakiś inny content, może te 4 miliony, myślę, zarobić. Potem kopiąc trochę skał, to się zwróci, więc myślę, że inwestycja jest jak najbardziej opłacalna i myślę, że w krótkim okresie czasu się zwróci. Jak wygląda samo kopanie skał? No wystarczy wydokować, a następnie poszukać paska asteroid. Praktycznie rzecz biorąc, paski asteroid są w każdym systemie. Tak? Jesteśmy w jakimś tam systemie, klikamy prawoklikiem przestrzeń, a następnie wybieramy po prostu asteroid belt. No ja polecę sobie na pierwszy lepszy z góry. Oczywiście ważne jest to, żeby, bo te lepsze skały są powiedzmy w tych nieco niższych systemach. Oczywiście to jest dalej bezpieczny system, jest to dalej system high-secowy, jest to system 0,7, no ale tu już będziemy mieć no trochę lepsze skały, tak? Więc sugeruję właśnie wybrać taki konkretny system. Można go wyszukać spokojnie z mapy. Jak to zrobić, może pokażę w jakimś innym materiale później. Dolatujemy na pasek asteroid. O, tu mamy jakiegoś zioma, więc może sobie go odpuścimy, polecimy sobie na inny. No i zajmiemy się wydobyciem skał. Skały mamy dostępne na overview, w tym podstawowym overview w zakładce mining. Tak? I będziemy mogli sobie wyszukać właśnie jakiś konkretny obiekt do kopania. No i jak już widzicie, tych skał trochę tutaj jest. I teraz właśnie trzeba by sobie zadać pytanie, które skały będziemy kopać. Tutaj w tym konkretnym przypadku posłużę się stroną internetową. Adres do tej strony podam w komentarzu, więc będzie można sobie tutaj spokojnie wejść. No i co ta strona nam mówi? Przekazuje nam przede wszystkim informację o tym, które skały najbardziej opłaca się kopać na ten moment. Tak? To są informacje zaciągane już bezpośrednio po API z bazy danych CCP, więc te informacje są powiedzmy względnie aktualne. Jak widzisz, tych informacji tutaj trochę jest, więc dobrze byłoby sobie to ograniczyć, żeby było może bardziej czytelne dla Ciebie. Więc w dolnej części po prawej stronie mamy do wyboru konkretne regiony, w których będziemy się poruszać. Więc zostawimy sobie High Security, bo to jest właśnie ten system, ten region, w którym jesteśmy. Pozostałe wyłączymy. No i zostaje nam dosłownie kilka skał, cztery pozycje, tak? Czyli w tym konkretnym przypadku ta najbardziej zielona jest najbardziej opłacalna. To będzie Veldspar. Veldspar występuje też w kilku odmianach. To jest jego podstawowa odmiana. Później następnie mamy dopiski, powiedzmy, do tego Veldsparu, gdzie mamy informację o tym, że jest powiedzmy bardziej skondensowany, tak, czyli jakby więcej minerałów. Po zrafinowaniu tej skały będziemy mieć więcej minerałów, czyli przez to więcej pieniędzy. To też efektywnie widać tutaj na pieniądzach, które są wyższe, tak? Więc najbardziej bylibyśmy zainteresowani Veldsparem w tej konkretnej wersji. Sprawdźmy na pasku, czy mamy taką pozycję. To mamy Veldspar, posegregujemy sobie to może po nazwie. Mamy Veldspar.
I szukamy tej lepszej pozycji. Tu mamy jakiś welspar troszeczkę lepszy, czyli to będzie ta pozycja 5%. No dobra, no to wybieramy tą 5%. Klikamy Approach, odpalamy silnik, lecimy do tej skały. Prawdopodobnie będziemy wracać się kilkukrotnie na stację, żeby zwozić urobek, więc pozwolę sobie kliknąć prawym przyciskiem myszy na tą skałę i zapisać tę lokację. Tak. Jak w chwili będziemy później warpować ze stacji, no to warpujemy się bezpośrednio na tę skałę, więc myślę, że to jest też dobry, dobry protip. Targetujemy i zaczynamy kopać. Skały, które będziemy tutaj wydobywać w tym momencie, będą lądowały w naszym cargo, ale nie bezpośrednio w cargo, tym tutaj, bo mamy tylko dosłownie 50 metrów sześciennych. Ten statek ma przystosowane cargo właśnie na skały, w którym to mamy 5000 metrów sześciennych. To jest, myślę, dosyć dużo miejsca, jak na początek sporo, czyli tak naprawdę efektywnie dosyć długo będziemy mogli, więcej czasu będziemy mogli spędzić na samym kopaniu skał, a nie lataniu tam i z powrotem między paskiem a stacją. Powiedzmy, będziemy sobie kopać teraz tą skałę, zobaczymy w 20 minut, ile uda nam się wydobyć. No, w tym momencie zaatakował nas jeszcze tutaj jakiś NPC. Co się dzieje? No mamy wyskilowane też przy okazji drony, więc spróbujemy zestrzelić te raty, które nas tutaj atakują. Nie stanowią one jakiegoś dużego zagrożenia. Ta tarcza, którą mamy w tym momencie tutaj przygotowaną, no trzymam jeszcze solidnie. Tarcza się regeneruje, więc wszystko jest pod kontrolą. Te NPC jeszcze nakładają na nas taką specyficzną elektronikę, przez którą nie mogę kompletnie namierzyć nic innego poza właśnie nimi. No ale dobrze, no zestrzelmy te NPC i zaraz zobaczymy, jak tam będzie dalej szło nam kopanie. Tutaj mamy gościa, który się nazywa Dreadguristas. To jest tak zwany NPC frakcyjny i on w sobie może mieć ciekawy loot. I co nam wypadło? Akurat tylko pestki. No dobrze, zabierzemy sobie to wszystko.
No i mamy to. Po mniej więcej 20 minutach kopania zarobiliśmy 752 tysiące isków. Czy faktycznie to jest ta kwota? Możemy to jeszcze dodatkowo zweryfikować. Wystarczy zaznaczyć tę skałę, kliknąć Ctrl C, a następnie udać się na inną stronę internetową, którą też podam Wam w opisie. Jest to strona internetowa, gdzie możemy weryfikować sobie cenę, wartość materiałów, czy też w ogóle itemów, jeżeli chodzi o tę grę. Bazujemy tutaj w tym momencie konkretnie na Jita 4.4, czyli ten główny hub handlowy. Klikamy sobie w wolne pole i wklejamy po prostu ten konkretny przedmiot, który przed chwilą skopiowaliśmy. Klikamy Submit i co się dzieje? No, teoretycznie nawet więcej. Tak? Jeżeli byśmy to sprzedali na sell orderach, no to mamy milion, na buy orderach wezmą to od nas za 876 tysięcy. Myślę, że całkiem spoko. Tak naprawdę ocenę zostawiam Wam. Jeżeli chodzi o samo kopanie, jeżeli chodzi o podstawę, no to to jest Ventura, ale ten temat jest mocno rozwojowy. Możemy tutaj sobie później wyskilować konkretne statki, następne, jeżeli chodzi właśnie o całą kategorię ORE. Ventura jest tym pierwszym okrętem, ale tak naprawdę w momencie, kiedy przejdziemy w stronę barek, no to te minerały, ilość tych minerałów będzie na pewno dużo, dużo więcej, tak? No i automatycznie też pieniądze wzrosną. Tylko że do tego już niestety będzie wymagana omega. Jeżeli chodzi o sam urobek i transport go do huba handlowego, no to tutaj również zasugerowałbym wyskilowanie innego okrętu. Tutaj w zależności od tego, jaką frakcję wybierzesz przy tworzeniu postaci, jest kilka dostępnych statków, którym możesz się posłużyć. Ja jestem Caldari, więc mógłbym wybrać tak naprawdę Badgera bądź Tyrę, ale są też okręty dedykowane do wożenia samych minerałów, znaczy może nawet nie minerałów, a urobku w postaci niezrafinowanej i jest nim właśnie Miasmos. To jest okręt, który ma oprócz swojego zwykłego standardowego cargo, ma jeszcze dodatkowo cargo dedykowane właśnie na urobek, tak? 42 tysiące metrów sześciennych, no wtedy tak naprawdę to jest bez większego problemu w stanie się zmieścić na tym statku i możemy sobie spokojnie ten temat zawieźć do Jity i tam go spieniężyć. Tyle jeżeli chodzi o ten film, tyle jeżeli chodzi o kopanie. Mam nadzieję, że materiał będzie pomocny. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Trzymaj się, cześć.